Hej! Chcielibyśmy przedstawić Wam Liceum Ogólnokształcące imienia Leopolda Staffa, szkołę tworzącą razem z Technikum Mechatronicznym nr 1, najlepszym technikum w Polsce, zespół szkół licealnych i technicznych nr 1 w Warszawie. Nauka w liceum trwa 4 lata, czyli rok mniej niż w technikum i kończy się egzaminem maturalnym. Profil, który dostępny jest co roku, zapewnia przygotowanie do matury z rozszerzonej matematyki, informatyki i języka angielskiego, więc jest idealny dla osób, które interesują się informatyką i chciałyby pracować w tej branży. Warto pamiętać, że liceum współdzieli z technikum nie tylko budynek, ale i nauczycieli, sale lekcyjne oraz ich wyposażenie. Co więcej, jego uczniowie mogą uczestniczyć w kółkach, szkoleniach i kursach organizowanych w technikum, a które nie są dostępne w innych liceach. Nasi uczniowie zachwalają sobie w Staffie zwłaszcza pozytywną atmosferę, dowolność ubioru, organizację wolnej przestrzeni w szkole, łatwy dojazd do niej i prężnie działający samorząd uczniowski, dzięki któremu organizowane są regularnie dni otwarte, eventy, a dla osób z artystycznym zacięciem dostępne są dwa pianina na korytarzach. Jeśli szukasz szkoły, która zapewni Ci naukę na wysokim poziomie, potwierdzonym srebrną tarczą perspektyw, w miłej atmosferze, zapraszamy do Liceum imienia Leopolda Staffa. Do zobaczenia!